Dobry wieczór. O, właśnie. O, koc, co wyprałem. Poduszka, całe te wszystko. O, pączek, bułeczki. Co to jest? O, kiełbacha. <laughs> To nie na dzisiaj. Dzisiaj to naleśniki można jeść. Bo dzisiaj piątek. O. Właśnie. O.
Słyszałem też. Jest. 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 Jest.
Wieczko. I tak to właśnie. O, taki piątek. Piątek Pankracy. Piątek Pankracy już się świeci. Piątek Pankracy świeci się. <laughs> Tak to jest właśnie. O. No poprałem. O, nieładnie pachnie?
Ładnie.
No ładnie.
No, sprzedałeś te złom.
No i dobrze.
No i a powiedziałeś 150 zł. No wziąłeś i...
I fajnie. Nie, Radek nie chciał przyjąć. A przyszedł szef. Stworzył na wagę. Wyciągnęli. Tam nie patrzyli taką. Do wagonu. Wcisnęli tylko. Szkło pękło. Oni nie patrzą. Mają ładowarkę tylko i wagony. I pojechali do fabryki na przetopienie. Huty. Metali.
No to szef. Szef ma najwięcej do powiedzenia.
Tak?
A pracownicy to wiesz. Ja pracowników nie mam. Ja jestem sam dla siebie szefem. Coś nie pasuje, nie chce mi się nagrywać. Dzień, dwa, trzy, czy ile, to po prostu nie nagrywam i to mam ułym gdzieś. Tak mogę wam to powiedzieć. Ja sam jestem sobie szefem. Chcę więcej zarabiać, to zarabiam więcej. Chcę mniej, to będę mniej zarabiał.
8 wagony złomu wyładowali dzisiaj. I pojechał do Białostoku, jest taka waga tam, gdzie ważą wagony. Ile wagony, bo pierwsze pusty wagony ważą, a później pełne. I wiedzą, ile złomu w wagonie jest.
Bo tam tory są od razu.
Co?
To tory są.
No i podczepiają pod towarówkę. Lokomotywa duża. I siup na Śląsk. Huty metali. A tam dźwigiem też. I od razu spycham do pieca.
My tam chodziliśmy tam dalej, co tam.
A dalej już przejść nie można.
Zagrodzone.
A my tam chodziliśmy.
A już koniec chodzenia. Tylko do tej, gdzie Klaudia siedzi. Można dojść. Gdzie Klaudia siedzi? Gdzie samochody stoją i rozbierają. Do biura. A tam dalej już nie.
A my tam byliśmy.
Ale już nie ma chodzenia. Ja chciałem się przejść, znaczy gdzie stoi duża siatka i brama. Tylko można wjechać tam dalej złom. Czy masz złom na samochodzie, czy w samochodzie? Bramę.
No co tam, co tiry?
Co?
Tiry co wjeżdżają. No tam tiry wjeżdżają te. Mają.
Ale tam gdzie, pamiętasz, Klaudia siedziała? Gdzie po prawej stronie samochody? Nie tutaj, gdzie koło bramy, tylko tam dalej i samochody, części rozbierają.
No wiem, no.
To tam można dojść. A tam dalej już. Jeszcze dalej jest zrobiony plac. Tam już wagony ładują tylko. Pracownicy. Tam wagony ładują. Wali te rozbierają części, które dobre to jeszcze wybierają, a które niedobre to i silniki idą do wagonu, wszystko.
My tam chodziliśmy kiedyś. Jeszcze nagrywaliśmy to.
A teraz już nie wejdziesz tam. Tylko jak ktoś ma złom, to tu ważą przy bramie, tam portiernia, podjeżdżasz, który przychodzi i tak, proszę, pod tuku. No i później wywalasz, od razu dźwig, siedzi na dźwigu dużym i
To ja wiem tam. A ten co powiedział, a kiedyś chcieli, żebym ja tam na dźwig właził, pamiętasz? Żeby nagrywać mnie tam.
wiesz, a już tam nie wejdziesz. Tam tylko pracownicy pracują.
Kaski, hełmy mają na głowach. Maski.
Bo to jest takie to.
Nie patrzą, czy silnik dobry, czy niedobry. Haraś. Bum.
To ja wiem, tą maszynę, co całe to wszystko i dusiciel miażdży to wszystko.
No. Czasami filtr. <clears throat> O, człowiek przyszedł. Filtr. To filtry drogie są, a czasami dobry filtr jest. Wiesz. Mało jeżdżony. Wiesz. I czasami skręcają. Wiesz. Filtr. A czasami cały silnik. O, dzisiaj przywiózł Radek po wypadku. Przód, prawa strona. No i Radek tam. Pod ten silnikiem ze wszystkim. Ba! Do wagonu. Ścisnął tylko. Pach! Poszła. Skoda.
No tak to jest właśnie. No
Kolor taki jak mój Opel zielony. I tylko podniósł, do maszyny włożył, ścisnęła. Związała i silnik, wszystko.
bo to jest to. To jest taka praca.
I później tylko ten rakiem wywiózł z hali, od maszyny. Tam podwiózł.
No to widzicie.
Zaczepił za łańcuch. Fuch, paczka. Nie ma. Był samochód, pojedzie do Łódź. To wszystko.
I tak to właśnie widzicie. Tak to jest właśnie. Ja jestem sobie sam sobie szefem i po prostu ja nie mam pracowników. Ja po prostu jak chcę, to nagrywam. Chcę, to pokazuję. Chcę, to po prostu pokazuję ludziom, widzom, a nie ma takiego czegoś, żeby coś złego się pokazywało. Ale niektóre to ogółem rzeczy, co mogę powiedzieć, to też specjalnie się robi, to jest ogółem fikcja. Tak samo jak aktorzy robią pewne rzeczy, żeby dobrze wypaść na scenie. I to właśnie wam chcę to powiedzieć. No i po prostu taki to był właśnie film. No dziękuję, że oglądacie mnie, cholera jasna.
Nagrałem.